Witam Cię serdecznie. Dziś podczas przygotowania do matury podstawowej powiemy sobie o potęgach i przygotowałem dla Was kilka zadań oczywiście maturalnych, na których wytłumaczymy sobie całe zagadnienie liczb rzeczywistych, dokładnie rzecz biorąc zakresu podstawowego, że uczeń wykonuje działania potęgowania w zbiorze liczb rzeczywistych. Na samym początku to, co musimy wiedzieć, to tutaj ta tabelka, którą tu mamy na fioletową, to jest oczywiście wzory, które musisz znać. One są oczywiście w tablicach maturalnych, ale szczerze powiedziawszy, przydałoby się troszkę znać, bo znacznie łatwiej wtedy obliczać różnego rodzaju potęgi. No i teraz co? Lecimy z następującą informacją, że przy mnożeniu potęg o tych samych podstawach potęgi się dodają, jest R razy S, tu mamy R plus S. Przy dzieleniu tutaj potęgi się odejmują. Jeżeli mamy liczbę A podniesioną do potęgi S, R i do potęgi S, czyli potęga podniesiona do potęgi, wtedy co robimy z potęgami? Mnożymy je. Natomiast mamy sobie jeszcze tutaj dwa wzory, że A razy B do potęgi R to jest A do R razy B do R i A przez B do potęgi R to po prostu podnosimy licznik do tej potęgi i mianownik do tej potęgi. No i teraz te wzory, które mam w tablicach, pokażę Wam, w jaki sposób stosować na różnego rodzaju mat- zadaniach maturalnych. Oto jedno z nich. Liczba siedem do potęgi szóstej razy sześć do potęgi siódmej przez sześćdziesiąt dwa do potęgi szóstej jest równa. No i mamy A B C D odpowiedzi. Licznik sobie grzecznie przepiszę, czyli mam siedem do potęgi szóstej razy sześć do potęgi siódmej. Natomiast mianownik zrobimy sobie w ten sposób, że zastosuję sobie ten wzór, a przynajmniej będę chciał go zastosować. W jaki sposób? No, czterdzieści dwa mogę przecież zapisać jako siedem razy sześć. No i to jest oczywiście do potęgi szóstej. Czyli mam taką sytuację, że mam siedem razy sześć, bo to jest czterdzieści dwa i tu mam a razy b. Hej, w takim razie równa się, licznik sobie grzecznie przepisuję, siedem do potęgi szóstej razy sześć do potęgi siódmej i to mamy załatwione. Natomiast na dole, jeżeli zastosuję sobie ten wzór, to pierwszą liczbę muszę podnieść do potęgi i drugą liczbę muszę podnieść do potęgi. Tu jest po prostu siódemka, która musi być podniesiona do potęgi szóstej razy, a tu jest po prostu szósteczka, która również musi być podniesiona do potęgi szóstej. Okazuje się, że zobaczmy sobie, tu jest siedem do potęgi szóstej, tu jest siedem do potęgi szóstej, jest mnożenie, jest mnożenie, więc spokojnie w ułamku, jeżeli jest samo mnożenie, mogę sobie to skrócić. Natomiast ile wyjdzie nam tutaj? Tu nam na pewno wyjdzie sześć, pytanie do której potęgi. No i tutaj dochodzimy do tego wzoru, że jeżeli mamy jakąś liczbę do potęgi r przez jakąś liczbę do potęgi s, to potęgi trzeba odjąć. Jeżeli odejmiemy sobie siedem minus sześć, oczywiście w potędze, okazuje się, że to jest po prostu sześć do potęgi pierwszej, a sześć do potęgi pierwszej to jest po prostu sześć i odpowiedź C jest poprawna. Czyli tak naprawdę te, te zadania z potęgami to jest odpowiednie stosowanie tych wzorów, które masz w tablicach maturalnych. Przejdźmy do kolejnego zadania maturalnego. Kolejnym zadaniem, które mamy do rozwiązania, to mamy wartość wyrażenia jeden plus trzy razy dwa do minus pierwszej i to wszystko jest w nawiasie do minus drugiej. Czyli zdarzają się zadania z potęgami ujemnymi. I tutaj dochodzą nam kolejne wzory, które również znajdziemy w karcie w tablicach maturalnych. Są to mianowicie i O, te wzorki. I gdzie mamy potęgę ujemną? No widzimy, że tutaj jest potęga ujemna, czyli a do potęgi minus n tej to jest jeden przez a do n tej. No i to możemy sobie tu zastosować. Czyli zrobimy tak, jedynkę sobie grzecznie przepiszę, plusik sobie przepiszę, trójkę przepiszę, mnożenie przepiszę. Natomiast tu, skoro mamy a do minus n tej, to ma być jeden przez a do n tej, no to to jest jeden przez dwa do potęgi pierwszej po prostu. Ale dwa do potęgi pierwszej to jest po prostu dwa, więc po prostu mamy jedną drugą. To jest w nawiasie do potęgi minus drugiej. Żeby wam nie przyszło do głowy czasem tego dodać. Dlaczego? Bo najpierw jest mnożenie. Kolejność działań jest taka, że najpierw potęgowanie, więc potęgowałem, później jest mnożenie, więc zaraz będę mnożył i dopiero później będę dodawał. Jasne? Dobrze. Czyli mamy nawias jeden plus. I teraz tak, trzy razy jedna druga. Pamiętajcie, że teoretycznie tu jest trzy pierwsze i mamy tak, trzy razy jeden to jest trzy, jeden razy dwa to jest dwa. I dobra. Do potęgi minus drugiej. Zanim będziemy zajmować się tą potęgą minus drugą, to najpierw działania w nawiasie. Dodajmy sobie tą jedynkę i te trzy drugie. No to sprowadźmy to do wspólnego mianownika. Jedynkę mogę zapisać w postaci dwa przez dwa. A jak dodamy sobie trzy przez dwa, to dostaniemy, że to jest minus dwa do potęgi. Nie? I teraz mamy tak. dwie drugie plus trzy drugie to jest pięć drugich i to ma być do potęgi minus drugiej. I teraz uwaga. Jest sobie ten wzór i możemy napisać, że to jest jeden przez pięć drugich do potęgi drugiej. Ale ja nie lubię tego wzoru. Dlaczego ja nie lubię tego wzoru? No bo tworzy nam ułamki piętrowe. Wolę za to zupełnie inny, fajniejszy wzór. A mianowicie, że jak mamy a przez b i to jest podniesione do potęgi minus x, to jeżeli ja chcę mieć tą liczbę podniesioną do potęgi x, czyli chcę, żeby mi zniknął minus, to zamiast a przez b odwracam sobie ten ułamek na b przez a. W takim razie, skoro ja mam taki piękny, fajny wzorek, no to co robimy? Zamiast a przez b, czyli zamiast pięć drugich, zamieniam to na dwie piąte i wtedy ten minus, bo tu jest minus dwa, znika i powstanie potęga druga na plusie. No i teraz podnosimy do potęgi, tak jak się uczyliśmy we wcześniejszych lekcjach o ułamkach. dwa do drugiej cztery, pięć do drugiej dwadzieścia pięć. Czyli mamy cztery dwudzieste piąte, więc odpowiedź B jest poprawna. Czyli na maturze mogą się pojawić yy, potęgi ujemne, ale pamiętaj, że w tablicach maturalnych tu masz ten wzór i możesz go stosować. Ewentualnie jak zapamiętasz ten, będzie na pewno trochę łatwiej. Kolejne zadanko maturalne. Mamy liczbę siedem do potęgi pięć czwartych razy siedem do potęgi jedna czwarta i to wszystko jest podniesione do potęgi dwie trzecie. Jest to zadanie, które będzie bazować na dwóch wzorach. Pierwszy wzorek, że przy mnożeniu potęgi dodajemy, a drugi wzorek, że jeżeli podnosimy potęgę do potęgi, to wtedy potęgi mnożymy. O co chodzi? Na początku skupimy się na tym, co jest w środku tego nawiasu. Czyli mamy siedem do potęgi pięć czwartych. Ja może sobie to grzecznie, ładnie przepiszę.
siedem do potęgi pięć czwartych razy siedem do potęgi jedna czwarta. I to wszystko jeszcze jest w nawiasie do potęgi dwie trzecie. Równa się. No i teraz, ponieważ mamy mnożenie, podstawy są takie same, to te potęgi mogę dodać. Czyli dostanę, że to będzie siedem do potęgi pięć czwartych plus jedna czwarta, to jest sześć czwartych i to jeszcze wszystko jest do potęgi dwie trzecie. To teraz siódemkę sobie przepiszę, a stosując sobie właśnie ten wzór, że tu potęgi mam sobie wymnożyć, no to będę miał sześć czwartych razy dwie trzecie. Bo te potęgi sobie grzecznie ładnie mam wymnożyć. No to otrzymuję, że to jest siedem razy siedem do potęgi. I teraz tak, a mogę to skrócić szóstkę z trójką, czwórkę z dwójką, ale możemy też to wymnożyć. sześć razy dwa to jest dwanaście, cztery razy trzy to też jest dwanaście. Może tak będzie łatwiej wytłumaczyć. No wyjdzie siedem, a dwanaście przez dwanaście to jest jeden, a siedem do pierwszej siedem. Odpowiedź B. Gotowe. Tylko trzeba umieć ułamki. Dlatego też wcześniej robiłem film z ułamkami, żeby je umieć ładnie ogarniać. Bo jak widzisz, bez ułamków ciężko by Ci było to zadanie ogarnąć. Przygotowuję się do matury, zerknij na Akademię Matmy z Pasją, czyli mój trzydziestomodułowy kurs przygotowujący do matury, który możesz zdać na sto procent, poświęcając tylko dwie trzy godziny tygodniowo. Oczywiście, jeśli dołączysz odpowiednio wcześniej. No i kolejne zadanie, które bazuje znowu na potęgach i znowu na tych dwóch wzorach, co przed chwilą, czyli na tym wzorze i na tym wzorze, ale dodatkowo, no zobaczmy, że odpowiedzi są w sposób, w postaci pierwiastków. Oczywiście w następnym filmie będziemy sobie więcej mówić o pierwiastkach, ale od razu tu już będziemy sobie mogli stosować ten oto wzorek. W końcu jest on tutaj razem z nami, więc go sobie zaraz zastosujemy, tak troszkę do przodu, ale najpierw potęgi. To, co jest w nawiasie, sobie grzecznie przepiszę, czyli przepiszę sobie pięć razy pięć do potęgi jedna druga, no i to ma być w nawiasie do potęgi jedna trzecia. I teraz uwaga, ponieważ tu jest samotna piąteczka, tak, tu jest mnożonko, ale tu jest samotna piąteczka, no to tu jest pięć do potęgi pierwszej. I teraz stosujemy sobie ten pierwszy wzór, że przy mnożeniu potęgi można dodać, czyli zamiast tego mogę sobie napisać, że to jest pięć do potęgi jeden plus jedna druga, to jest jedna cała i jedna druga. No i to jest w nawiasie do potęgi jedna trzecia. Równa się. I co my teraz sobie z tym zrobimy? No, piątkę sobie grzecznie przepiszę, yy, tylko nie ten kolorek. Natomiast tu potęga podniesiona do potęgi, więc potęgi możemy sobie wymnożyć, czyli będzie jedna cała i jedna druga razy jedna trzecia. No i znowu musimy umieć ułamki, bo jak nie umiemy ułamki, ułamków, to leżymy. Bo trzeba sobie to zamienić najpierw liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. jeden razy dwa to jest dwa, plus jeden to jest trzy. Drugie, no i razy jedna trzecia. Jak dobrze się przyjrzysz, to pięknie te trójki nam się tutaj skasują, w sensie skrócą i otrzymujemy, że to jest równe pięć do potęgi. I ja specjalnie użyję kolorku, że to będzie jeden przez dwa.
Dlaczego ja to tak zapisuję? Zapisuję to w ten sposób, że teraz piątkę sobie zapiszę, no i korzystam z tego wzoru. Zobaczmy. Tu jest A i tu jest A, więc jest piątka. Wiem o tym, że będę musiał mieć wynik z pierwiastkiem, więc ten pierwiastek również sobie przepiszę. I teraz zobaczmy. Tu w liczniku jest m. Tu w liczniku jest jedynka. Tutaj pod pierwiastkiem jest m, więc tu pod pierwiastkiem jest jedynka. Tu w mianowniku jest n. Tu w mianowniku jest dwa. Tu stopień pierwiastka jest n. O, no to tu też musi być dwójka. Tylko że dwójki się po prostu przeważnie nie pisze, bo to jest po prostu pierwiastek drugiego stopnia. I po prostu to będzie pierwiastek z pięciu. I odpowiedź C jest poprawna. Może być również taka, takie zadanie, w którym mamy dwa do potęgi pięćdziesiątej, które sobie grzecznie przepiszę, razy trzy do potęgi czterdziestej. No i tutaj na dole mamy trzydzieści sześć do potęgi dziesiątej. I pomału zastanówmy się, co z tym zrobić. No właśnie tutaj musimy zastosować znowu ten wzorek. Te trzydzieści sześć to mogę sobie zapisać w postaci cztery razy dziewięć, prawda? Ale jeszcze lepiej będzie w momencie, kiedy to trzydzieści sześć sobie rozłożę na tak zwany iloczyn liczb pierwszych. Czyli dzieli się przez dwa, będzie osiemnaście, dzieli się przez dwa, będzie dziewięć, dzieli się przez trzy, będzie trzy i dzieli się przez trzy, będzie jeden. Teraz po co ja to robię? Ponieważ to ja mogę zrobić w następujący sposób. dwa razy dwa to jest po prostu dwa do kwadratu razy trzy razy trzy to jest po prostu trzy do kwadratu. No bo zobaczmy, dwa razy dwa to jest cztery, trzy razy trzy to jest dziewięć, cztery razy dziewięć trzydzieści sześć. Wszystko się zgadza. Oczywiście to jest do potęgi dziesiątej. Jasne? Licznik sobie grzecznie przepiszę dwa do pięćdziesiątej razy trzy do potęgi czterdziestej. A co my tu zrobimy? Teraz ja mogę napisać, że to jest tak. dwa do drugiej razy trzy do drugiej. I zgodnie z tym wzorkiem, który tu mieliśmy właśnie, jeszcze raz go podkreślę, tą pierwszą liczbę mam podnieść do potęgi. Kolorek zmienimy. W dziesiątej, bo tu była dziesiątka i to trzy do drugiej też muszę podnieść do potęgi. No dobra, no to dostaję dwa do pięćdziesiątej razy trzy do potęgi czterdziestej w liczniku pięknie, ładnie przepisane. Natomiast w mianowniku co będziemy mieć? Potęga do potęgi, więc potęgi wymnażamy. dwa razy dziesięć to jest dwadzieścia, więc tu zostaje dwa do dwudziestej razy dwa razy dziesięć to jest dwadzieścia, więc zostaje trzy do dwudziestej. Teraz stosujemy sobie wzór, że podczas dzielenia potęgi się mogą odejmować. W jaki sposób? dwa do pięćdziesiątej przez dwa do dwudziestej to będzie dwa do potęgi pięćdziesiąt minus dwadzieścia to jest trzydzieści razy trzy do czterdziestej przez trzy do dwudziestej, no to będzie trzy do potęgi czterdzieści minus dwadzieścia to jest dwadzieścia. No i okazuje się, Jak najbardziej mamy taką odpowiedź, jest to odpowiedź C. Więc z drugiej strony to zadanie pokazuje jedną fajną rzecz, że żeby dobrze umieć potęgi, to jednak trzeba je troszkę poćwiczyć, bo złożoność czasami tych wzorów jest różna i czasami trzeba stosować jeden, drugi, a nawet trzeci wzór, albo i jeszcze więcej, żeby dobrze umieć sobie to ogarnąć. Jeżeli tego nie poćwiczysz, to pomimo tego, że wiesz, to nie zawsze znaczy, że umiesz. Póki co lecimy jeszcze do jednego zadania. No i mamy jeszcze kolejne zadanie. Liczba pięć do ósmej razy szesnaście do minus drugiej jest równa. No i tutaj będzie troszkę kombinowania. Dlaczego? Ponieważ teraz tak, grzecznie pięć do potęgi ósmej sobie przepiszę razy i szesnaście do potęgi minus drugiej też na razie sobie przepiszę, tylko że szesnaście. Ponieważ widzę w odpowiedziach, że nie mam potęg ujemnych nigdzie, no to tą ujemną potęgę bardzo chętnie bym sobie stąd skasował. Pytanie, jak to zrobić? Robimy to w następujący sposób, że pięć do potęgi ósmej sobie przepisujemy, natomiast to szesnaście do potęgi minus drugiej, co my sobie z tym robimy? Ano robimy sobie z tym tyle, że trzeba by się pozbyć tej ujemnej potęgi z tego wzorku, czyli to będzie jeden przez szesnaście do potęgi drugiej. Co teraz? No i teraz okazuje się, że my musimy sobie to jakoś poprzekształcać. Pytanie, w jaki sposób to poprzekształcać? Ano w taki sposób, że widzę, że w odpowiedziach jakieś pięć drugich, pięć drugich, dziesiątka to pewnie pięć razy dwa albo coś takiego. I tutaj trzeba się wykazać troszkę sprytem, bo jeżeli zauważysz w różnego rodzaju zadaniach z potęgami, że masz liczby, które można zapisać w postaci potęg innych liczb, tak jak szesnaście, bo to jest dwa razy dwa razy dwa razy dwa, czyli dwa do potęgi czwartej, no to musisz zauważyć i po prostu to robić, tego typu przekształcenia. To oczywiście jest do kwadratu. Równa się. Zauważmy, że tu jest teoretycznie pięć przez jeden, więc to pięć do ósmej mogę sobie wrzucić do licznika i tak też, tak też zrobię. Natomiast tutaj dostanę potęga do potęgi, potęgi się wymnożą. dwa do potęgi cztery do drugiej, cztery razy dwa, no to jest dwa do potęgi ósmej. Nie mam takiej odpowiedzi, ale stosując sobie ten wzorek, tylko jakby z tej strony w tą, jest jakaś liczba do potęgi r, na dole jest jakaś liczba do potęgi r, naszym r są ósemki, no to możemy zrobić, że to jest a przez b, czyli w naszym przypadku pięć drugich do potęgi ósmej, czyli poprawna odpowiedź to jest odpowiedź A, no bo tam mi ósemka znikła. I teoretycznie tyle, jeżeli chodzi o potęgi. Jeżeli chcesz zobaczyć kolejny film na temat pierwiastków, to tutaj nade mną właśnie on się wyświetla. Zapraszam serdecznie.